Cześć, to jest znowu odcinek Romek Buduje i dzisiaj chcę Wam pokazać moją zbroję, którą bardzo, no, zbudowałem jakiś miesiąc temu i teraz chcę Wam pokazać. Yy, w ogóle z tą zbroją się wiąże bardzo fajna historia, yy, ale później o niej opowiem. Najpierw chcę Wam w ogóle całą pokazać. Yy, I w ogóle, no, teraz już Wam opowiem. Tutaj ma swoją taką broń. Specjalnie takie dwa tutaj dałem, możesz wydać miecz, ale to sztylety, podobne do tej tutaj, o, takiej broni, którą sobie ustawiłem. Takie bronie sobie wymyśliłem, to są takie legendarne bronie, yy, bo to one stworzyły tego mecha, więc takie coś, no taką historię wymyśliłem. I tutaj ma jeszcze tarczę z jakąś taką mega mocą. Yy, o, tu jest trzy moce. Yy, Jedną tą gdzieś czaszka yy, i spływa trucizna. Nazwałem yy, trując, yy, trujące majtki, bo tak się naprawdę nazywa. Tę niebieską nazwałem odrodzony smok, a ta ostatnia yy, z zielonym smokiem to nazwałem ją smok roślin. Yy, w ogóle, fajn, w ogóle ja fajną zbroję według mnie zbudowałem. I tutaj też dałem różkę o naszego bohatera w zbroi. Tutaj. Yy, tutaj mam właśnie te bronie. To jest yy, kaptur. Yy, tu, mam, tu mamy części takiej jednej zbroi. Tu jest bandana. Tutaj, no jeszcze nie wymyśliłem tego nazwy. Tutaj mamy włócznie. Tutaj mamy mega broń. A tutaj mamy dwa miecze, ale mega miecze. Chociaż, chociaż wyglądają jak dwie zwyczajne katany. Yy, przechodząc dalej do zbroi. Yy, no, wszystko jest tutaj dobrze. Ludzik jest. I zawsze też można odczepić sobie tę tarczę i wczepić ten dolny miecz i będą dwa sztylety w dwóch rękach. No i teraz trzeba opowiedzieć historię związaną z tym. Yy, I wszystko się zaczęło w ogóle od tego, że był taki ktoś, powiedzmy, yy, kto był taki hiper, hiper, taki obrońca świata. Yy, I on miał masę mocy, takich supermocy. Takich na przykład jak ogień, woda, lód, ziemia, yy, czy coś takiego. Yy, I I jego herbem był tutaj, o, jest pokazany na zbroi, to chyba jest wilk albo lis, chyba lis to jest. Yy, tak, to lis. Yy, no i on stworzył specjalnie takie bronie, te legendarne. I on i, i dzięki i połączył je wszystkie i stworzył z nich mecha, ale później yy, te bronie z powrotem rozszczepił ze sobą i tego mecha akurat stworzył z mocnych później megabroni. Yy, no, w ogóle chcę też powiedzieć, że chociaż to i to to jest oddzielna megabroń, to te miecze są specjalnie do tego o nar- naramiennika, chociażby jest bez naramienników. Yy, no i właśnie tutaj się wkłada. Tutaj też właśnie, no tak jest. Zrobiłem trochę wyższe nogi niż powinny być, bo wtedy jest właśnie taka lepsza zbroja. No i, no i właśnie okazało się, że on tutaj jest jego jakimś bardzo, bardzo hiper, hiper dawnym potomkiem tego, do, tego obrońcy. No i on odnalazł tę zbroję za pomocą legendarnej księgi, którą też stworzył tamten jego przodek. W ogóle cała historia mm, jeszcze by się wydłużyła, ale gdybym opowiedział, to by zajęła jakąś godzinę, więc w ogóle zrobię wam spoiler. On stworzył zbroję i później jeszcze dalej sobie żył w spokoju i tatara tata i bym wam opowiedział jeszcze całą historię, no ale jak już mówiłem, zajęłoby to z godzinę. No właśnie, o. Tutaj zrobiłem z tyłu takie zero dodatków, takie proste, takie, tak prosto zbudowałem. Drugi jest w inny sposób. O. W ogóle jest zbudowane tak fajnie, że jak się ma takie zbroje z Nexo Knights, to ja tutaj tak doczepiłem. O, tutaj mamy taki doczepnik, który się zawsze zdobywa w każdej z takich zbrój. I tutaj mamy, o, taką fajny klocek taki, w którym siedzi nasz bohater. No i tutaj jeszcze mamy tę kopułę taką ledwo widoczną trochę. O, kopułę. No w ogóle szczep... no i szczepić można. W ogóle teraz wam pokażę, o, ten efekt, jak się doczepi ten drugi miecz. O, chwilka. O, i dwa sztylety są. Oczywiście zawsze można też tutaj przyczepić sobie tarczę, ale ja lepiej już z powrotem to zmienię tak jak było. No i w sumie Mm, fajna zbroja według mnie. Też biorąc pod uwagę, że powinna mi się podobać, no bo sam ją zbudowałem. Yy, bo miałem zamiar zbudować jeszcze dwie zbroje, ale zbudu- i już nawet w jednej jest, i jestem podczas budowy po, właśnie tych pozostałych dwóch. No i może w jednym z filmików wam je pokażę. Ogólnie to już chyba tyle na dzisiaj. Yy, niedługo nagram kolejny filmik i yy, cześć.